Pierwsze pytanie kieruję do pani przewodniczącej Warszawskiej Rady Pielęgniarek i Położnych. Jako osoba, która ma duży kontakt ze środowiskiem od wielu lat, zna problemy pielęgniarek i położnych. Jak państwo dostrzegacie ten problem dotyczący agresji wobec personelu medycznego w waszych zawodach? Czy on w ostatnich latach rośnie i co jako Izba też państwo staracie się w tym kierunku zrobić, by czy edukować, czy przeciwdziałać tym aktom agresji?
Dzień dobry Państwu, Anna Dudzińska, przewodnicząca Okręgowej Izby w Warszawie. Proszę Państwa, zawód pielęgniarki, położnej, tak samo jak i zawód wszystkich medyków, jest zawodem zaufania publicznego. I samo przez się to już powinien być szacunek i bezpieczeństwo. Mamy prawa pacjenta, bardzo szeroko komentowane, bardzo szeroko rozpowszechnianie, rozpowszechniane. Mamy prawa pacjenta, mamy roszczenia rodzin, ale tutaj w tym wszystkim zapominamy o bezpieczeństwie medyków. My jako pielęgniarki położne od pewnego czasu jesteśmy także chronione jako służby mundurowe, ale to jest kropla w morzu. Nikt nie respektuje takiego rozporządzenia.